O, jesteśmy na zajęciach matematyki.
Tak, witamy. Czyli Patryk, jak ma, poskładaj do końca. Co teraz trzeba zrobić?
Składać.
No to poskładaj. No, jeszcze drugą stroną.
Co robisz, Patryk?
E, składam stożek.
Co składasz?
Znaczy, składam sześcian.
Sześcian. A do czego go wykorzystasz?
Nie wiem, na prezent?
Jako opakowanie.
Tak.
No bardzo dobry pomysł. Masz ściągę na komputerze, widzę.
Dobra. I teraz możemy
Zobaczmy.
poskładać, czyli górę.
Mhm.
Mamy dwa.
No to nie będzie łatwe, ale...
Nie będzie łatwe, ale coś jeszcze chyba się poskładał. No dobra, spróbujmy. Mniejsze rogi zrobiłeś, bo ci się źle składało. Ale też się poskłada. I co teraz zrobimy? Czary mary. Aha. I możemy składać.
No na razie to sześcianu absolutnie nie przypomina.
O, pan dyrektor ma jakąś słabą wyobraźnię. No, powkładaj tutaj. Nie. Tu mamy. Do środka. Trzyma się od dołu. A, róg. I... Hmm.
No pięknie.
Gdzieś jakbyś porobił większe rogi, to by się lepiej trzymał. Ale jest całkiem nieźle.
Uuu.
Proszę, możesz pokazać panu dyrektorowi.
Brawo, pokaż. Śliczności. No pięknie.
Pomoże mi pan.